Kuku.
Lecim z tym koksem, tylko tata nie hałasuj.
Kuku. Michała.
Tata nie hałasuj.
To na
A nie. Cześć, witam Was w kolejnym filmie z serii Jak dobrze znają się trojaczki. Do tej pory na naszym kanale pojawiły się dwa filmy z tej serii. W pierwszym sprawdzaliśmy, jak dobrze Łucję znają jej siostry. W drugim sprawdzaliśmy, jak dobrze Klarę znają jej siostry. A dzisiejszy film będzie poświęcony Anieli. Zadamy jej 10 pytań o jej upodobania, cechy charakterystyczne, a następnie sprawdzimy, czy na te pytania znają odpowiedź jej siostry, Łucja i Klara. Oraz sprawdzimy, która z nich poradzi sobie z tym testem lepiej. Jesteście ciekawi? No to zapraszam do oglądania. Jaki jest Twój ulubiony kolor?
Niebieski.
Jaki jest ulubiony kolor Anielki?
Niebieski.
Jaki jest ulubiony kolor Anielki?
Niebieski.
Jakie jest Twoje ulubione zwierzę?
Królik. Kit, kit, kiciu, kit.
Jakie jest ulubione zwierzę Anielki?
Sięga.
Jakie jest ulubione zwierzę Anieli?
Królik.
Jaka jest Twoja ulubiona bajka?
Mieszka i dla krasnoludków.
Jaka jest ulubiona bajka Anielki?
Sięga.
Jaka jest ulubiona bajka Anieli?
Ślegi.
Anielko, jaki jest Twój ulubiony owoc?
Madalinka i pomalanc.
Jaki jest ulubiony owoc Anielki?
Banan.
Jaki jest ulubiony owoc Anieli?
Madalinka i pomalanc.
Bardzo dobrze! Z jaką przytulanką lubisz spać najbardziej?
Sową i królikiem tusią.
Z jaką przytulanką Anielka lubi spać najbardziej?
Kulkę tusią.
Z jaką przytulanką Anielka lubi spać najbardziej?
Nie wiem. Królikiem.
Jaki kolor ma twoja szczoteczka do zębów?
Pink.
Czyli po polsku? Ru.
Zowi.
Jaki kolor ma szczoteczka do zębów Anielki?
Pinkowi.
Czyli po polsku? Ru.
Zowi.
Jaki kolor ma szczoteczka do zębów Anieli?
Pinkowy.
Czyli po polsku? Ru. Różo.
Wy.
Kim chcesz zostać w przyszłości?
Kosmetyczką i malować panią paznokiecie i sobie.
Kim chce Aniela zostać w przyszłości?
Popatrz ciocie.
Czyli chce zostać kosme?
Wszystką.
Tak. Kim Aniela chce zostać w przyszłości?
Kosmetyczką.
Anielko, masz pieprzyk?
Nie. Ani tu, ani tu, ani tu, ani tu.
Nigdzie nie masz?
Tak ani na stopie. Tu. Ani tutaj.
Czy Aniela ma pieprzyk?
Nie.
Nigdzie nie ma? Czy Aniela ma pieprzyk?
Nie.
Nigdzie nie ma?
Nie.
Jakie zwierzę jest na twoim ręczniku?
Sowa.
Jakie zwierzę jest na ręczniku Anieli?
Sowa.
Jakie zwierzę jest na ręczniku Anieli?
Sowa.
Jaki piesek z Psiego Patrolu jest twoim ulubionym pieskiem?
Cześć. Cześć, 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 cześć.
Na pewno Chase?
Cześć, tak.
A nie Rocky?
Cześć.
Chase, tak? Mhm. Jaki piesek z Psiego Patrolu jest ulubionym pieskiem Anieli?
Loki.
Tak myślę, że Rocky. A wiesz, co Aniela powiedziała?
Loki.
Aniela powiedziała, że jej ulubionym pieskiem jest Chase.
Nie. Loki.
Rocky to jej ulubiony piesek, prawda? Też tak myślę. Trochę mnie tu okłamała chyba. Jaki piesek z Psiego Patrolu jest ulubionym pieskiem Anieli?
Loki.
Czas na podsumowanie wyników. Sprawdźmy, jak poradziły sobie z tym testem dziewczyny. Każda poprawna odpowiedź to 1 punkt. Zobaczmy, ile punktów zdobyła każda z nich. Klara 6 punktów na 10. Łucja 8 punktów na 10. Muszę przyznać, że jest to całkiem fajny wynik. Ale, tak jak i w poprzednim filmie, mam kilka uwag. A mianowicie, na ostatnim pytaniu obie z dziewczynek straciły punkt, odpowiadając, że ulubionym pieskiem Anieli jest Rocky. Zaś Aniela stwierdziła, że jest to Chase. I powiem Wam, że pierwsze o tym słyszę. Bo do tej pory w zabawie Aniela zawsze wybierała Rockiego. I ja byłam też przekonana, że jej ulubionym pieskiem jest Rocky. I nie wiem, czy Aniela nas troszkę tutaj oszukała podczas tego testu. Czy może rzeczywiście zmieniła sympatię na Chase'a wczoraj albo dziś i ta informacja jeszcze nie zdążyła do nas dotrzeć. W każdym razie wydaje mi się, że dość niesprawiedliwym byłoby odjąć tutaj dziewczynkom ten punkt, gdyż naprawdę Aniela wcześniej w ogóle nie wykazywała zainteresowania żadnym innym pieskiem poza Rokim. Więc no może zmieniła tą sympatię, ale jednak bardziej czuję, że zawaliła nam tutaj zmyłę. Dlatego jestem skłonna im po tym punkcie dodać. Zaś jeśli chodzi o ulubioną bajkę, to na tym pytaniu obie z dziewczynek straciły po punkcie, odpowiadając, że jest to mała syrenka. A Aniela stwierdziła, że Śnieżka. Ale tak naprawdę odpowiedzi dziewczyn nie do końca są błędne, gdyż Aniela w tej kwestii nie jest za bardzo zdecydowana. Ona raz odpowiada, że jest to Śnieżka, innym razem mała syrenka i tak na zmianę zależy od dnia, a więc można powiedzieć, że po części odpowiedzi dziewczyn są poprawne. I tym sposobem Klara zdobyła naciąganych 8 punktów na 10, a Łucja 10 punktów na 10. Myślę, że dziewczynki poradziły sobie całkiem fajnie. Jestem ciekawa, jak z tego typu testem poradziłby sobie tata. Co myślicie o tym, żeby wymyślić mu jakieś 10 innych pytań i sprawdzić jego wiedzę o córkach? Jak Wam się ten pomysł podoba? Dajcie znać w komentarzu w karcie społeczności. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się wkrótce w kolejnym filmie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa, pa!